Cześć, dzień dobry, Marcin Kołodziej z tej strony i kolejna weekendowa analiza techniczna. Przy okazji wszystkie analizy techniczne znajdziecie w playliście weekendowe analizy techniczne. Ci z Was, którzy już widzieli którąś z poprzednich edycji, to wiecie, że w zeszłym tygodniu stwierdziłem, że za dużo się nie wydarzyło i nie rysowałem żadnego nowego wróżenia z fusów, więc zboczyliśmy trochę na jakieś fundamenty, ale w tym tygodniu robi się ekscytująco. To jest wykres i wróżenie z fusów srebra wyrzeźbione 2 tygodnie temu. No i zobaczmy, co się od tych 2 tygodni wydarzyło. Strach się bać. Teraz przejdźmy do tego, co może być dalej. Dobra, trochę tu poprzestawiałem. W sensie usunąłem tą jedną strzałkę, te zielone strzałki i ta turkusowa to z poprzedniej analizy. Teraz załóżmy, że to było C i tutaj w tym miejscu, gdzie usunąłem tą zieloną strzałkę w dół, to było D i teraz nam się kończy E, więc na początku tego tygodnia skończy nam się E prawdopodobnie. I teraz powiększmy to trochę, muszę bez przesady. I dobra, fioletowy może być. Tak, jakiś trójkącik. Nie wiem, ktoś z Was pod zeszłą analizą pytał, czy jakiś trójkąt gdzieś się nie buduje. Nie wiem, czy miał na myśli może ten, ale jeśli tak, to może tak być. W sensie coś tu jeszcze poniedziałek, wtorek się pobuja i później czeka nas droga do góry. Prawdopodobnie. Znaczy znowu, może parę scenariuszy, ale ja rozważam taki, że coś tu się podzieje. Jeśli przebije ten poziom 27, 65, 6, czyli tej naszej potencjalnej fali D, no to jest szansa, że to już jest taki scenariusz. O, ta turkusowa strzałeczka, w sumie też można by ją gdzieś tu, ups, może by ją można właśnie gdzieś tu przybliżyć, te zielone usunąć. Jeśli przebije 27,66, a później jeśli przebije jeszcze ten kolejny poziom i falę B na poziomie 28,92, Nie wiem, czy w tym tygodniu, czy w kolejnym, ale może pod koniec tego, to wtedy mamy miejsce, czy koniec korekty i kolejny impuls, który może nas wynieść wysoko, wysoko. Nie wiem, czy na 32 dolary, czy wyżej, zobaczymy, ale wybicie tych poziomów to no, koniec korekty, więc jeśli chcecie, w sumie sam może bym powinienem, znaczy Was nie zachęcam, oczywiście nie wiem, o czym mówię, nie zachęcam do inwestowania, nie jest to porada inwestycyjna, ale ja może bym jeszcze dokupił fizycznego teraz, skoro jest taka okazja, czy okazja, nie okazja, w tym tygodniu, na początku pewnie, albo może jeszcze dzisiaj, albo jutro złożyć zamówienia na jakiś fizyczny kruszec, jeśli się chce do tego dołożyć. No i może właśnie przygotować się do zajmowania pozycji długich spekulacyjnych na jakichś kontraktach. Teraz ten scenariusz może się nie wydarzyć oczywiście, jeśli cena by spadła poniżej tych poziomów, czyli tutaj gdzieś, tak jak w poprzednich filmach, te 26,49, 26,30 albo w ogóle poniżej 25, no to jakby rozciągnie nam się ten trójkąt, czy ta korekta na kolejne tygodnie, długie tygodnie. A jak nie, no to czeka nas ekscytujący tydzień lub dwa. Przy okazji subskrybuj ten kanał, jeśli chcesz oglądać kolejne analizy. Robię takie na razie co weekend, złota i srebra. Od czasu do czasu też jakieś inne filmiki, a i prośba o wypełnienie ankiety. Ta ankieta pomagałaby mi tworzyć treści, które Was interesują. Zostawię Wam link w opisie tego filmu. Dobra, to by było srebro. Przejdźmy jeszcze do tego, co wyszło z złota. To znowu analiza Bohomazy sprzed 2 tygodni. Zobaczmy, co z tego wyszło. Też nie najgorzej. I przejdźmy do analizy. A ten fioletowy scenariusz możemy, jak widać, usunąć. Niebieski, no, czy turkusowy, jak widać, dość się wydarzył.
A tutaj 1973 dolce. Załóżmy, że to była D. Tutaj poziom 1932 dolce. Dobra, tą strzałkę już tu usuniemy też. I podobnie jak na srebrze teraz, zobaczmy, jak w tym tygodniu, właściwie w pierwszych dniach tego tygodnia, bo to widzicie wykres 15-minutowy tym razem. No właśnie, może się już zacząć, ups, już ta strzałka i znowu jak wybije te kolejne poziomy, to wiemy, że to już jest impuls i koniec korekty. Albo jeszcze może właśnie ile? Dzień, dwa, coś tu popracować. No i potem widzicie? Zobaczymy. Ach, trochę tu tych bohomazów się narobiło, ale podobnie jak na srebrze znowu. Także obserwujemy poziom 1960 dolarów, czy w poniedziałek go przebije, czy we wtorek. Potem jeśli przebije 1973, to droga w górę otwarta. To by było chyba tyle z analizy technicznej, czyli wróżenia z fusów. Dajcie znać, jeśli Wam się podobało, kciuki do góry, wypełnijcie ankietę i teraz się zastanawiam jeszcze, czy teraz domieszać do tych analiz technicznych jakieś fundamenty, które się przez tydzień pojawiały, czy nie. Czy to powinno być w osobnych filmikach, czy też osobnej serii. Poprzednim zmieszałem, w sumie miało mniejszą oglądalność niż same czyste analizy techniczne. Nie wiem, czy z jakich względów, ale dajcie znać po prostu, czy zostać przy czystej analizie technicznej, tutaj te poziomy, opisy fal i co będę robił, czy może przeplatać to jakimiś fundamentami czy wstawkami o tym, co się dzieje na rynku, nie patrząc tylko na wykres, tylko na jeszcze jakieś inne aspekty. Dobra, to ciekawe tygodnie przed nami. Do usłyszenia i owocnych łowów.